Nadziei, ofiarności i wytrwałości. Niech należycie będzie czczony, ceniony i szanowany i otaczany nieustanną opieką. Niech wyraża najwyższe wartości moralne i patriotyczne, oparte na najszlachetniejszych ideach miłości Boga i bliźniego. I niech skupia wszystkich hodowców, szczególnie oddziału Opoczno, który powstał w 1988 roku. Dzisiejsza uroczystość niech wyciśnie głęboki ślad w pamięci waszego środowiska, niech wzmocni wasze siły i hart ducha. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki.
Wieki wieków.
Błogosławiony bądź Panie Boże, bo sprawiłeś, że sztandar od wieków jest znakiem zjednoczenia ludzi, którzy wokół niego się gromadzą. Pokornie Cię prosimy, pobłogosław ten sztandar, aby hodowcy, którym on przewodzi, zawsze przyznawali się do Chrystusa, jak czynił to ich patron, święty Franciszek. Umocnij w nich odpowiedzialność za bliźnich. Niech wstawiennictwo świętego Franciszka sprawi, aby także byli dobrym przykładem w służbie Ojczyźnie i bliźnim. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Prezes, prosimy o oddanie czci sztandarowi. Piękną uroczystość hodowców. Przypomina mi się, jak kiedyś ta tragedia, co się stała przed laty w Katowicach podczas wystawy gołębi pocztowych. Zawsze mam tu odprawialiśmy prześwięt, to puszczaliśmy gołębie pod krzyżem. Zawsze mam, tam 67 osób zginęło. Zawsze mam ten obrazek przed oczyma, że te gołębie pozostały tam na miejscach, a już ich właścicieli, hodowców nie było. Już byli u Pana po drugiej stronie życia. Może pomódlmy się za nich. Zdrowaś Maryjo,
Łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz Dać Panie.
Amen. Światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen. Amen.
Ale sokół to chyba poluje na gołębie, nie? A oni przyszli do mnie. Dobrze. Życzę Wam wszystkiego dobrego i rozpoczęcia górnych lotów 6 maja, tak? No, powiedzmy. Ale wszystkiego dobrego. Niech Pan Bóg Wam błogosławi.
Dziękujemy.
Pan z Wami.